W swoim życiu zjadłeś wiele parówek i zastanawiasz się czasem, czy to aby na pewno był dobry pomysł. Albo usłyszałeś kilka niezbyt smacznych ciekawostek o parówkach i chcesz się dowiedzieć, czy były prawdziwe. Cóż, jeśli szukasz odpowiedzi na bardzo filozoficzne pytanie, ile parówki w parówce, jesteś w odpowiednim miejscu. Oglądasz iWiesz. Mam wiadomości dobre i złe. A zaczniemy od złych. Trzy litery. M O M. To skrót od mięsa oddzielonego mechanicznie. Mięsa, którego nawet Unia Europejska, nie mająca problemu z uznaniem ślimaka jako ryby, nie klasyfikuje jako mięso. Wyobraźcie sobie, że zwierzęcą skórę, kości, korpusy, żołądki, pazury i wszystkie pozostałości, z którymi nie da się nic zrobić, mieli się na papkę. Oto przepis na mięso oddzielone mechanicznie. Są takie parówki, które go nie zawierają, ale są też takie, w których stanowi nawet jedną trzecią składu. Tak więc jeśli ktoś kiedyś mówił wam, że parówki nie zawierają mięsa, pewnie miał na myśli właśnie te ostatnie. Parówki ze sporym dodatkiem resztek. Na szczęście informacja o zawartości mięsa oddzielonego mechanicznie zgodnie z prawem Unii Europejskiej musi znaleźć się na opakowaniu. Będzie to M O M albo M D O M. I tych skrótów powinniśmy się wystrzegać. Ale M O M to nie wszystko. Farsz parówki to jeszcze jeden składnik, tajemniczo nazwany.
Emulsją.
Nazwa nie brzmi źle,
Emulsją.
ale kryją się za nią kolejne odpady. Mielona, surowa wieprzowa lub drobiowa skórka. Emulsja jest tania. Zmniejsza cenę i niskim kosztem zwiększa objętość oraz wagę parówki. Nie trudno się domyślić, dlaczego niektórzy producenci tak bardzo ją polubili. Dopóki stanowi dziesięć procent składu, nie mamy się czym martwić. Powyżej tej wartości lepiej odłożyć parówki na półkę i poszukać innych. Emulsję na etykiecie znajdziesz pod nazwą emulsja ze skórek albo po prostu skórki. Niektórzy myślą, że do parówek dodaje się też tekturę i papier toaletowy. Nie wiem. Nie znalazłem żadnego potwierdzenia tego mitu. Niech związek parówek i papieru toaletowego zostanie tam, gdzie jego miejsce. Ale na liście składników możemy spotkać też wiele innych substancji. Niektórzy z Was pewnie obejrzeli blind test parówek czy wielki test parówek z kanału Sprawdzam Jak na YouTube. Jeśli nie widzieliście, to w sumie nic nie straciliście. W filmie nie wystąpiła ani wciągająca fabuła, ani żaden zaskakujący zwrot akcji. Prowadzący siedzi przy biurku, zjada parówki i ocenia smak każdej z nich. Potem ogląda to ponad trzysta tysięcy osób na YouTube I nikt nie wie dlaczego.
YouTube.
Wiemy za to, że prowadzący wraz z parówkami ugryzł też ten nie najzdrowszy fragment tablicy Mendelejewa. Fosforany ukryte pod znakiem E czterysta pięćdziesiąt i E czterysta pięćdziesiąt jeden lub tajemniczym określeniem stabilizatory. Glutaminian sodu E sześćset dwadzieścia jeden spotykany niemal wszędzie, także w parówkach. Azotyn potasu i sodu E dwieście czterdzieści dziewięć i E dwieście pięćdziesiąt, których musicie się wystrzegać, jeśli lubicie parówki gotowane bądź smażone, bo wysoka temperatura sprawia, że azotyny tworzą rakotwórcze związki. Tak, to prawda. Parówek nie powinno się gotować we wrzątku. Najlepiej wrzucić je do zimnej wody i stopniowo podgrzewać, maksymalnie do siedemdziesięciu, góra osiemdziesięciu stopni. Oczywiście nie wszystkie składniki parówek są niekorzystne dla zdrowia. Nie musimy obawiać się kwasu askorbinowego, czyli witaminy C, cytrynianu sodu, aceroli, preparatów błonnikowych, hydrolizatorów białek oraz skrobi. Jeśli chcecie znaleźć jak najzdrowszy okaz parówki, wybierajcie te, które składają się z jak największej ilości mięsa chudego, na przykład z drobiu lub szynki wieprzowej i jak najmniejszej liczby dodatków. Nie wierzcie wielkim napisom na opakowaniach oraz dopiskom odpowiednie również dla dzieci. Czytamy skład. Koniec. Kropka. Dzięki temu, że z roku na rok przykładamy coraz większą wagę do tego, co jemy, na półkach sklepowych coraz łatwiej znaleźć parówki dobrej jakości. Znajdziemy je nawet w stonce i w sklepie z parkingiem ram pam pam pam. Niestety nikt nie zagwarantuje wam, że parówki mające w składzie nawet dziewięćdziesiąt trzy, cztery, pięć procent mięsa będą jakości prima sort. Przy zakupie każdego rodzaju mięsa trzeba pamiętać o tym, że zwierzęta przeznaczone na ubój niezwykle rzadko spędzają swoje życie na łąkach zielonych, szeroko nad błękitnym Niemnem rozciągniętych. Takie myślenie byłoby na rękę producentom i specom od marketingu, ale w prawdziwym świecie kury nie zawsze są wolne i szczęśliwe, a życie świń to nie Eldorado. O tym, jak traktuje się zwierzęta przeznaczone na ubój, opowiadałem wam w odcinku Jak nie hodować zwierząt. Wiecie już wszystko, co trzeba wiedzieć o parówkach, więc mogę powiedzieć, oglądałeś iWiesz. Chcecie więcej? Podeślijcie film znajomym i subskrybuj kanał. A teraz odezwa do narodu. Niektórzy z was pewnie zauważyli, że ostatnio podrasowałem iWiesz. Najpierw rysunki stały się cyfrowe, teraz nowy prowadzący. To dlatego, że mam milion pomysłów na minutę i wciąż szukam najlepszego sposobu na kanał. Ewolucja trwa i będzie trwała i mam nadzieję, że prędzej czy później, oby prędzej, filmy staną się jakością samą w sobie. Uważnie czytam każdą z waszych uwag, również te o powrocie do tradycyjnego rysowania, czego nie robię, bo nie umiem rysować.
Okej, może trochę umiem, ale chodzi o to, że jeśli chcesz robić coś długoterminowo, to musi ci to sprawiać przyjemność. Rysowanie na tablicy sprawiało, ale też frustrowało. Z drugiej strony rysowanie cyfrowe i animowanie sprawia przyjemność i fascynuje. Dlatego tę potyczkę wygrywa technologia. Jeśli nie pasuje, odpalcie Lifestyle Polska opowiadający o tym, że jak cały świat przejdzie na wegetarianizm, to ewolucja zawróci i staniemy się znów małpami. Zawsze coś. A jeśli format wam się podoba i wypali, to po pierwsze będę bardzo szczęśliwy, a po drugie czekają nas, was, dłuższe filmy, wyczerpujące temat przynajmniej tak jak ten dzisiejszy. Bo lepiej wiedzieć więcej niż mniej, prawda? Czy opcja z prowadzącym jest dla was ok? Pewnie prędzej czy później wpadnę na nową, ale może nie. I dlatego będę bardzo wdzięczny za każdą opinię, uwagę i komentarz. Jak zawsze. Karol Kania. Ukłony. Koniec psot.